Witam Was. Mamy trochę bardziej słoneczny dzień, nie pada, więc czas się zabrać za ogródek. A będziemy teraz sadzić, siać warzywa na skrzyniach podwyższonych. One są zrobione z ogrodzenia. Tak porobione takie skrzynie. Fajne, bo się łatwiej coś robi przy tych skrzyniach, plewi czy coś. Mamy dwie takie skrzynie. Z tyłu za skrzyniami mamy wyścielone słomą jako ściółka. Tutaj będą rosły cukinie, dynie, takie roślinki. A wypełniamy teraz tą wierzchnią warstwę skrzyni ziemią do kwiatów. Uniwersalną kwiatową. Więc taki się będzie odcinek bardziej z ogródka. Więc zapraszam do oglądania. Rozsypujemy właśnie tutaj tą ziemię. Rozgarnujemy grabkami gdzieś na około 2 cm na głębokość siewu. I tak będziemy wszystkie skrzynie zrobić. Znaczy tą skrzynię mam powiedzieć. Tą część, żeby już zasiać cebulę, marchewkę, inne te. Tutaj mamy nakrety zrobione, solarne, odstraszacze. I taki odstraszacz. Ona jest na... To jest taka fotopułapka. Ona jest na zwierzęta, jak koty, jak psy, bo w tamtym roku też właśnie mieliśmy taką skrzynię. Zasialiśmy, zagrabiliśmy, wszystko było ładnie, dopóki nie przyszły koty i psy, nasz piesek. No i sobie jakby wyścigi urządzały tutaj po tych skrzyniach. I marchewka z pietruszką, cebula z marchewką, wszystko było pomieszane. A dzięki temu taki odstraszacz taki dźwięk wydaje. To wtedy, no, nic nie pokopane, nic nie zrobione, więc polecamy takie urządzenie, bo działa. My jeszcze kupimy sobie jeszcze trzy, żeby na każdym końcu skrzyni było, więc zabieram się do pracy. Mamy już całą skrzynię wyrównaną i osypaną ziemią, a teraz będziemy ubijać ziemię. Mamy już w skrzyniach ziemię, mamy już ziemię wyrównaną, zagęszczoną i teraz będziemy właśnie robić grządki, żeby posadzić warzywka.
Mamy już zrobione rowki na nasiona, całą skrzynię i zaraz będziemy siać. Mamy w skrzyniach również dżownicę, więc pełna ekologia, a na pierwszy ogień będziemy sadzić cebulę. W tej ściółce za skrzyniami, co była słoma, będziemy sadzić cukinię. Robimy taką dziurkę w tej słomie, wrzucamy ziarenka, zasypujemy ziemią, przykrywamy taką kopułką z butelki, jako taką ochronę i tak to będzie rosła. Za jakiś czas, a kiedy będzie już taka duża, żeby mogła swoje liście wypuścić, to sobie jeszcze tą ochronkę zdejmie. A jeszcze mamy naszego pieska <laughs> na gospodarstwie. Mamy już zasianą całą skrzynię. Wstawione również nawadnianie do podlewania. Posialiśmy cebulę, buraczki, marchewkę, pietruszkę, sałatę, rzodkiewkę. I takie właśnie warzywa posialiśmy. Mamy już rozłożone nawodnienie. I teraz przykryjemy to wszystko agrowłókniną. Mamy już całą skrzynię gotową, zrobioną, zakrytą agrowłókniną. Tak w środku zobaczymy, to jest zasiane, jest nawodnienie zrobione i przykryty jest agrowłókniną, po to, żeby wiatry czy ulewne deszcze nam te nasion po prostu albo nie wywiało, albo ich nie wymyło. A taki deszczyk lekki to napada i to przesiąknie. Taki deszczyk. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.